Co się tutaj dzieje? Witaj serdecznie. Dzisiejszy trading y, to są dwa trady otwarte prawie w takim samym czy podobnym, identycznym momencie. Jeden instrument to jest Natural Gas, drugi to jest y, Bitcoin. Jeden z instrumentów, jak widzisz, spada, drugi rośnie. Można powiedzieć, są to przeciwstawne, ale takie same pozycje. Dlaczego one są takie same? Czy zależą od tych samych kwestii? Oraz jak rodzi się taki dochód i w jaki sposób normalnie zajmuje to pięć dziesięć lat nauki. Taka jest brutalna prawda na rynku. Dużo ludzi natomiast zauważyłem na początku kariery, czy w ogóle mamy w głowie taki świadomy, podświadomy program, że jak słyszymy nie, trzeba coś ćwiczyć przez tydzień albo pół roku, czy pięć dziesięć lat, to nie opłaca się, bo ja chcę dzisiaj, ja chcę teraz, tak? A ja zawsze pytam siebie, bo też przed takimi pytaniami stałem i dalej stoję, ok, za dziesięć lat, dziesięć lat nastąpi dużo szybciej niż mi się wydaje. Gdzie chcę być w tym punkcie za dziesięć lat? Gdzie będę zarabiał trzy, pięć czy dziesięć, trzydzieści tysięcy, tak jak czasami pokazuję na przestrzeni pół godziny czy godzinę czasu, na powtarzając się układów, które opanuję. Czy za dziesięć lat będę odżywiał się energią i będę spał tylko trzy godziny dziennie w ciągu doby, bo będę tak wyćwiczony, co mi zajmie no te trzy, pięć, dziesięć lat właśnie treningi, bo już prowadzę te treningi od dziesięciu lat czy pięciu lat, tak? Czy też za dziesięć lat będę spłukany, będę stał gdzieś z papierosem na rogu, zastanawiając się, czy wypić kawę, czy iść spać, bo nie mam siły ani pieniędzy. To są takie pytania, gdzie jak podejmujemy odpowiednie decyzje, życie powinno popychać nas w dobrym kierunku motywacji, flow, inspiracji, większej ilości pieniędzy i tradingu. Trading bardzo jest połączony psychologicznie, emocjonalnie z tym wszystkim, co się dzieje w naszym życiu. Do takich wyników nie dochodzi się ani w trzy dni, ani też przez jakieś przypadkowe decyzje. Także jest to jakaś praca, jest to jakieś wyzwanie. Ja mówię w, no, w ostatnim manifestie Wideo Forex, że wsiadając do czterystukonnego auta i driftując bez prawa jazdy, bez ubezpieczenia, tak jak wchodzimy często na rynek, sądząc po tym, że klikając tutaj w niektóre instrumenty, jak mógłbym otworzyć tutaj z łatwością kolejne buy czy sell na WIG-u dwadzieścia, polskim indeksie, tak? No otworzyć każdy może zlecenie bardzo łatwo, tak samo jak możesz wyjść na ring z profesjonalnym bokserem, o tym też często mówię, tak? Natomiast walka z profesjonalnym bokserem trwa około trzech, trzynastu, piętnastu sekund, zależy jak szybko możesz uciekać przed nim na tym ringu i, i kończy się zawsze tak samo, jeżeli nie masz odpowiedniego doświadczenia. Natomiast co się dzieje tutaj na wykresie? Czemu te trady są takie same czy różne? Zobacz, dzisiaj jest środa i po pierwsze mamy bardzo ważne dane wychodzące na ropie, mamy bardzo ważne dane, jakie wychodziły u mnie dziesiąta rano, u Ciebie to jest szesnasta Fed Chair Powell speaks, to znaczy jedna z bardzo ważnych osób odpowiadająca za stopy procentowe, inne kwestie fiskalno-monetarne w państwie wypowiada się na temat tego, co dalej nastąpi, czy czasami publikowane są stopy procentowe, jakieś cyfry w tego typu tabeli. Dlatego te instrumenty w skrócie zaczynają szaleć. Nie tylko jeden instrument, ale wszystkie instrumenty, tak? I teraz pytanie, dlaczego natural gas w takim momencie, dlaczego Bitcoin? Po pierwsze, jeden instrument i drugi bardzo interesująco się zachowywał. Tu mamy mocne strzały do góry, gdzie ja normalnie nie zajmuję pozycji, na przykład w tym momencie nie zajmuję z reguły pozycji, chyba że rynek się cofnie i mocno pokazuje, że rośnie po właśnie bardzo istotnych czy interesujących danych na rynku. Wtedy ta pozycja ma sens. Nigdy też nie wiem, czy mnie nie zamknie na stopie, dlatego ten stop trzymam jakiś dosyć y, ciasny w porównaniu do tego, co mogę zarobić. Oraz nigdy nie jestem do końca pewien, czy jak rynek wzrośnie, znowu nie zamknie mnie na zero przykładowo. Tak? Tutaj ten stop loss, jak czasami widzicie, jestem bez stop lossu na niektórych transakcjach, czy on gdzieś jest w domyśle tutaj, czy tutaj, bo mam rękę na spuście, czyli zamknę transakcję, jak ona zbliża się do zera. Ten stop loss mogę przestawić już na zero i transakcja leci do góry lub zamknie się na zero, tak? Czyli albo zysk następuje, albo zamyka się na zero. Tak samo jest w tym momencie z naturalnym gazem. To jest całkowicie inny instrument futures, instrument, który tradowany jest głównie w Stanach Zjednoczonych. Tutaj też możemy przestawić już trade na stop loss. Na początku ten stop loss był gdzieś dużo wyżej. Na początku ustawiam te stop lossy nie, że jakiś mały ruch właśnie na danych czy inny zamknie mi od razu tą transakcję, ale gdzie mogę zaczerpnąć oddechu, zastanowić się, co z tym zrobić. On jest pozornie na początku tutaj ustawiony. Po chwili w myślach wiem, że jak rynek odskoczy na ileś tam set dolarów do góry, ja tą transakcję z palca zamknę lub przestawiam ten stop loss niżej. Czy teraz on za chwilę może być przestawiony na pozycję zero, czy pozycja zero ze spreadem gdzieś będzie tutaj tak naprawdę. Czy jak rynek cofnie, to zamknie mnie na zero lub jak rynek będzie spadał, dalej będę trzymał tą transakcję. Teraz troszeczkę rozszerzę to, co dzieje się tutaj na naturalnym gazie. Natural gas, po polsku nie brzmi to dobrze, naturalny gaz. Natural gas, tak? Otóż sytuacja wyglądała w ten sposób. Zobacz, jaką mamy tutaj generalnie kwestię powtarzających się układów. To, to jest pattern numer pięć, czyli świece, które pokazują, że rynek będzie spadał. I to nie tylko na wykresie M trzydzieści. Zobacz, tu jest wykres M trzydzieści, na który patrzymy. Teraz przeskoczę na H cztery.
Zobacz, jaki jest trend na wykresie A cztery. Trend jest taki, tutaj wychodzą jakieś dane, znowu rynek spada i po ile, o ile z takiego rynku może wyrwać się do góry, rynek czasami nie wyrywa się do góry, tylko pokazuje, że wykonuje cień i dalej leci w dół. Taką mieliśmy sytuację tutaj. To jest pattern numer czwarty, tak? Gdzie mamy sytuację cienia, ale rynek zaczyna lecieć w dół z tego cienia, a nie do góry, tak? To jest pattern numer cztery, czyli jeden z powtarzających się, z kilku powtarzających się yy, patternów, powtarzających się układów, które poznasz na naszym szkoleniu czy na otwartych webinarach, tak? Także tu jest takie krótkie wytłumaczenie dlaczego. Tutaj natomiast na Bitcoinie zapraszam na nasz otwarty webinar. Pokażę bliżej dalej, wytłumaczę dlaczego tutaj, jaki nastąpił test, co się dzieje tak naprawdę, jak następuje przemieszczenie w tych strefach, pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej strefie, dlaczego wygląda na to, że rynek dalej będzie rósł, aczkolwiek nie ma wielkiej siły kupującej, także zobaczymy, co nastąpi. Zysk jak na godzinę, półtora godziny handlu na danych jest ok, to nie jest rekordowy zysk, to są nieduże trady, jak dla mnie. Te trady czasami e, są kilkakrotnie, żeby nie powiedzieć dziesięciokrotnie większe, nawet na danych. Nie na danych, gdzie rynek szaleje tuż po wyjściu o dziesiątej, bo o dziesiątej to te dane czasami, słuchaj, tak chodzą. Sam być może znasz z perspektywy. To ja wtedy nie otwieram trade'ów wartych dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych na trzy minuty handlu. Otwieram ten trade w momencie, jak widzę, jak rynek, wracając do tego przykładu, czyli numer jeden. Numer dwa, wrócimy na webinarze do tego. Zapraszam Cię w linku poniżej, na pewno gdzieś możesz się zapisać na nasze spotkanie. Na pewno otwieram trade w momencie, jak rynek spada, nie ma siły wzrostu po danych, jest, są to bardzo ważne dane, wszystko wskazuje na to, że dalej rynek będzie spadał. Wtedy otwieram trade i patrzę, albo on odbije od tych wsparć oporów, no właśnie, trochę za daleko tu wybiegam. Na to wideo i co się dzisiaj dzieje w handlu, to wystarczy. Zapraszam serdecznie Cię, zapraszam Was do naszej grupy na Facebooku forexyestrader kropka p l. Tutaj zobaczysz trady właśnie takich osób, które mają doświadczenie już po kursie, czy mają pięć dziesięć lat doświadczenia, tak jak przykładowo Robert, czy ktokolwiek, Matthew też ma doświadczenie związane z kursem zaawansowanym, czy swoje prywatne doświadczenie na pewno ponad roku dwóch. Aktualnie obserwuję jego trady również, czy tak jak Rafał, również kilkuletnie doświadczenie. Zobacz, to są trady prawie identyczne do tych, co dzisiaj nawet pokazuję, tak? Bo to są powtarzające się układy, to jest powtarzające się zrozumienie rynku. Również obejrzyj manifest w naszej grupie, czego nie robić na sto procent, a co może zaoszczędzić nam No, dużo pieniędzy na start i setki, setki transakcji, w których, no nie oszukujmy się, na początku człowiek czy siedemdziesiąt parę procent osób traci na rynku, tak? To jest całkowicie normalne. Trzeba nauczyć się, jak wsiadać do samochodu, jak z niego korzystać, jak przyspieszać, później jak driftować na zakrętach, czy jak kontrolować poślizg. Wiele rzeczy jest tutaj do nauki. Zapraszam na forexyestrader kropka p l. Tutaj odbierzesz bezpłatny kurs początkujący na naszej stronie. Możesz się zalogować, zarejestrować. Będziesz otrzymał informacje odnośnie szkoleń na żywo, otwartych webinarów, jak powtarzać transakcje w powtarzających się układach. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Miło mi, że z nami jesteś, jesteście. Trzymaj się, na razie, pa.